Śmiertelna choroba Jarosława Kaczyńskiego i konsekwencje polityczne. Jak panowie myślicie i czy Prawo i Sprawiedliwość hoduje opozycję totalną? Może Witold Gadowski.
Tak czułem, że najbardziej niewdzięczne pytanie to mnie przypadnie. Nie wiem, ja nie jestem lekarzem i, i ja nie wiem, no nie znam epikryzy leczenia i operacji tego najsłynniejszego kolana w Polsce, więc nie, jest, nie jestem w stanie w ogóle na ten temat się wypowiadać. Jest jakiś taki komentator, który już wie na pewno wszystko i obwieszcza, ale ja bym nie doradzał mu ufać, bo to jakiś taki człowiek, nie wiem skąd. Natomiast co dalej ze z Prawem i Sprawiedliwością, bo przecież partia nie może opierać się na jednej postaci, i która jest klamrą dla wszystkich, prawda? Jak ta postać przejdzie na emeryturę, no to, no to kto zajmie jej miejsce, prawda? I tu spekulacje, ten baron, tamten baron, to wszystko niezdrowe. To jakieś takie niezdrowe zawody w bardzo nie, niezdrowym miejscu. Bo tu chodzi o, o to, o czym mówił pan Leszek Żebrowski, <laughs> czyli my, naszą partią jest Polska. I my nie jesteśmy patriotami PiSu, czy, jakieś inne, czy jakiegoś innego ugrupowania, tylko jeżeli poczuwamy się do patriotyzmu, to polskiego patriotyzmu i chcemy dla naszego kraju jak najlepiej. I teraz zachodzi pytanie, czy tym najlepiej to są obecne rządy Prawa i Sprawiedliwości et consortes, a jeżeli nie, to co? I tu otwiera się e, właściwie bardzo cienki strumyczek dyskusji takiej rzeczowej. Bo co dalej? Co jeżeli Prawo i Sprawiedliwość przestanie istnieć, przestanie być wehikułem wiozącym do władzy? Co dalej z Polską? To już nie jest pytanie pana Lisa, tylko to jest pytanie nas, ludzi zatroskanych o Polskę. Ja nie potrafię udzielić odpowiedzi na te pytania. To może nieuczciwe, ale, ale szczere.
Ja się, ja spróbuję. Ja spróbuję. To samo, co zawsze. Znaczy, co dalej z Polską? To samo, co zawsze. Proszę Państwa, zwracam uwagę, że kiedy dzieje się coś naprawdę ważnego z punktu widzenia interesów państwowych, to obóz płomiennych dzierżawców monopolu na patriotyzm głosuje tak samo jak obóz zdrady i zaprzaństwa. Ostatni raz się przekonaliśmy przy okazji głosowania nad nowelizacją ustawy o Instytucie Pamięci Narodowej. Przecież wszystkie ugrupowania parlamentarne głosowały za tą nowelizacją.
No to w takim razie, to w takim razie yy, o co się mogą spierać? Moim zdaniem tylko o różnicę. Tylko o różnicę. A bo teraz musimy sobie postawić pytanie o różnicę czego? No, to wychodzi naprzeciw mojej ulubionej teorii spiskowej, według której Polską rządzą rotacyjnie trzy stronnictwa. Stronnictwo ruskie, no, w defensywie, stronnictwo pruskie i stronnictwo amerykańsko-żydowskie. To, to jest ta różnica. Nie ma stronnictwa polskiego. I to jest nasz problem polityczny główny. Reszta to są takie przekomarzania. Kopiemy się po kostkach, ale nie wyżej. A skoro już jesteśmy przy kostkach, to wracam do tego pytania o kolano. No, Polska wstała z kolan, prawda? No to słyszeliśmy. Ale żeby wstać z kolan, to najpierw trzeba na nie paść. A jak się pada na kolana, to można sobie potłuc kolana. No i stąd te dolegliwości.
Czy można jeszcze wstać na kolana?
Leszek Żebrowski.
Niezależnie od tego, jaki jest stan zdrowia Jarosława Kaczyńskiego, prezesa Prawa i Sprawiedliwości, o tym nie, nie wiemy właściwie nic i zapewne się nie dowiemy. Musimy pamiętać, że wszyscy jesteśmy śmiertelni. On ma swoje lata, ileś lat w polityce i z pewnością, gdyby przy najlepszych chęciach, możliwościach zdrowotnych chciał dalej nam miłościwie panować, to jest kwestia zapewne kilku lat. W związku z tym, co dalej? Gdyby obecne partie w Polsce miały podłoże łacińskie, gdyby się gromadziły wokół rzeczywistych wartości, gdyby na uwadze miały nie interesy własne, partyjne, a w ramach tych partii prywatne, to byłyby takie partie łacińskie. Ale to są partie turańskie. Jeśli zabraknie wodza, tak jak było w ordach kiedyś tatarskich, to orda się rozpadała. Następowała walka wewnętrzna o spadek. I wreszcie któryś z nich wygrywał, brał władzę w swoje ręce, od nowa ordę organizował i rozpoczynał swoje panowanie i swoje podboje. Tu prawdopodobnie będzie tak samo. Natomiast nie ma jakości. Kto może być następcą Jarosława Kaczyńskiego? Ryszard Czarnecki? Bardzo chce. Minister Suski? Bardzo chce. Wiele innych osób? Tak. Ale czy kiedykolwiek któraś z tych osób była w czymkolwiek samodzielna, o czymś Decydowała, miała jakieś pomysły, te pomysły były realizowane z dobrym skutkiem? Raczej nie. Więc może nas czekać okres walki wewnętrznej, destrukcji nawet tego, co jest i zamiana miejsc. W ich miejsce przyjdą ci, którzy są obecnie w opozycji i co do zasady i tak się dogadają. Jeśli mamy trzy lata rządów nowej formacji, po ośmiu latach rządów poprzedniej formacji, gdzie były bardzo szumne zapowiedzi, rozliczymy co do grosza, wyłapiemy wszystkich złodziei. Pojedynczy są łapani, rzeczywiście, ale czy ta skala rozliczeń jest nas zadowalająca? Czy widzimy te tłumy w łańcuchach skutych prowadzonych na katorgę, a przedtem musieliby do-, oddać to, co zrabowali? Przecież tego nie ma. Czyli rzeczywiście są jakieś układy poza i ponad nami, o których my nie wiemy, których się nie domyślamy. I to by tak znaczyło, że właściwie nie mamy żadnego wpływu na politykę. Jakiś tam mamy. Jak są posłowie, są senatorowie, nawet jeśli na nich nie głosowaliśmy, nie dajmy im spokojnie żyć. Bądźmy w ich biurach, piszmy do nich, organizujmy im kampanię, bo oni lada chwila wyciągną rękę po głosy i wtedy im to wszystko wypominać. Prezydent Andrzej Duda w kampanii jeszcze przed wyborem na prezydenta obiecywał, że ruszy sprawę Jedwabnego. I wystarczyło, żeby Jonathan Daniels powiedział, że nawet jak czterdzieści milionów Polaków podpisze jakieś petycje, to my i tak się na to nie zgodzimy. On uszy schował po sobie i tej sprawy nie ma. Był aneks raportu do pokazania tego, czym było W S I, a właściwie komunistyczne panowanie przez kilkadziesiąt ostatnich lat i nic. Mają pełnię władzy, mają wszystkie kopie, pewnie wszystkie kopie, czy prawie wszystkie raportu i jakoś nie ma możliwości opublikowania. Dlaczego? Jaki jest w tym interes? Jeśli opublikują, to właściwie nic z tego nie będą mieli. Jeśli mają, nie ujawniają, co tam jest, to każdy z tamtej strony się boi i mogą powiedzieć, tam coś na ciebie jest. W związku z tym on już jest spacyfikowany. Żyjemy w sferze polityki realnej, tego, co się dzieje naprawdę, nie tej partii, która miała jakiś wpływ na wychowywanie Polaków, ale to, co się dzieje dzisiaj, realnie, w polityce. I mamy sferę propagandy realnej. I ta propaganda jest taka, że Polska cały czas odnosi sromotne zwycięstwa. Oświadczenie premiera Netanyahu ma wejść do podręczników szkolnych. Ma pokazać, ile to Polska uzyskała, ile wygrała, jak warto ustępować, żeby zachować godność, dopilnować własnych interesów, tamtym zrobić dobrze i wyjść na tym jak Zabłocki na mydle. Bo tak wychodzimy. Tam nie ma żadnych zobowiązań do niczego. Nawet język jest nieadekwatny do tego, co wygłosił premier Mateusz Morawiecki. My wszystko dajemy i z drugiej strony myślimy, że też dostajemy. Nic nie dostajemy. I to jest właśnie ta propaganda, która powoduje, że cały czas odnosimy sromotne sukcesy. Jak człowiek się tylko naogląda tej propagandy, to mu się całkiem dobrze żyje. Jest dobrze, a będzie jeszcze lepiej. Jesteśmy uratowani. Już tam za nas dobrze myślą. Myślą za nas, ale czy dobrze to widzimy na każdym kroku? Tylko wyciągajmy z tego wnioski.
Dziękujemy, Leszek Żebrowski. Ale tu, tutaj jeszcze był taka drugi, drugi człon pytania o tą celową hodowlę y, tych wszystkich obywateli P R L, kodomitów i tak dalej, co tak się wydziczają po tych wszystkich spotkaniach. Jak się panowie do tego odniosą?
Gdy jeździmy tak po kraju, spotykamy się w różnych środowiskach, w różnych miejscowościach z ludźmi, którzy przychodzą na spotkania. Widać, jak w ciągu ostatnich prawie trzech lat zmieniają się nastroje. Początkowo, przed okresem wyborczym na prezydenta czy do parlamentu, widać było taki wykwit, wybuch entuzjazmu, że wreszcie po tych ośmiu latach, wreszcie po jakimś Komorowskim przyjdą normalni ludzie. Przyjdzie PiS, przyjdzie kandydat PiSu na prezydenta, wszystko wyczyszczą, poprawią, postawią tak, jak powinno stać, na nogach, a nie na głowach i w Polsce będzie dobrze. Tak reagują wyborcy. Żyją marzeniami, oczekiwaniami. Mają do tego prawo oczywiście, ale powinni jeszcze mieć zdrowy rozsądek. Gdy padały wobec nich wypowiedzi typu, że trzeba być ostrożnym, że być może ta partia nie spełni oczekiwań w takim zakresie, jakbyśmy chcieli, to była bezpośrednia fala krytyki. Jak można? Nie wolno im przeszkadzać, trzeba im z całych sił pomagać. Ale minął ten okres, minął ten entuzjazm, później nastąpiło pewne otrzeźwienie i w ciągu ostatniego półrocza wokół tej ustawy, zarówno wokół I P N-u, jak też spraw wyzyskania Polski przez środowiska żydowskie z wszelkiej własności, bo skala tego nie jest zamknięta tym bilionem złotych. To jest sprawa otwarta. Jak dacie bilion, to możecie dać dwa. Nie macie pieniędzy, to jest taki człowiek, który jest, mieni się wielkim przyjacielem Polaków, który powiedział, nie macie pieniędzy, to nie jest problem. My wam pożyczymy i też będziemy spłacać. Czyli w tej chwili spotykamy się z taką reakcją, że wobec PiSu i wobec obecnego prezydenta jest dosłownie nienawiść. Nigdy w życiu oszukali, zawiedli, nigdy na nich nie zagłosuję. Jak się rozmawia z drugą stroną, czyli z przedstawicielami władzy, oczywiście niejawnie oni tego nie powiedzą, są ostrożni, ale na takim szczeblu kameralnym oni mówią, że my się tak bardzo nie obawiamy, dlatego że ludzie nie mają alternatywy. Przecież nie pójdą do tamtych, bo tamci są jeszcze gorsi.
Czyli liczą na to, że i tak będą wybrani. Część nie pójdzie, trudno, strata, ale dorastają jakieś tam nowe pokolenia, to się jakoś uzupełni, ileś tych procencików uciułamy i prawdopodobnie nadal będziemy dzierżyć władzę. Jest problem alternatywy. To tu cały czas pada. Chcemy, mówimy o tym, żeby przyszło coś nowego. Nowa jakość, nowa siła, niezależna od tych wszystkich układów. Czemu nie? Być może to dostaniemy. To jest przypadek Francji. Powstała siła z niczego, partia, organizacja. Na czele stanął człowiek, który nazywa się Necron czy Macron. Możemy sobie to różnie <laughs> oceniać. Zawiódł wszystkie oczekiwania, ale został wybrany, rządzi i będzie rządził. A jak się nie sprawdzi, no to przyjdzie jakiś inny fil albo jeszcze jakiś inny i też będzie nowy. A ludzie będą tak biegać z jednej strony do drugiej, z lewej do prawej, z prawej do lewej, ale ani sensu w tym nie będzie, ani głębokiego namysłu, bo my nie rozumujemy normalnymi kategoriami. Nas interesują wybory co cztery pięć lat, a co się dzieje pomiędzy, to też jest okres wyborczy. Mamy się do tego przygotowywać. Jeśli będziemy czekać, że nam coś zbudują nowego i nam dadzą, to nam dadzą. Jak uznają w różnego rodzaju sondażach, że te siły zostaną, zostały już zgrane, nie spełniają oczekiwań, trzeba stworzyć coś nowego, to stworzą coś nowego. Nowe pokolenie dorasta, ale z tamtych starych. Tamte wzorce, tamte tradycje w nowym opakowaniu będą sprzedane. I znowu będziemy zawiedzeni. Więcej myślenia, mniej uczucia. Dziękuję.
Dziękujemy.